Myślisz, że jesteś mistrzem kierownicy? Poczekaj, aż poznasz te trzy genialne triki, które potrafią zaskoczyć nawet doświadczonych weteranów szos, diametralnie zmieniając twoje codzienne podróże. Zacznijmy od pierwszego, a zarazem fundamentalnego, prawidłowego ustawienia lusterek bocznych. Większość z nas reguluje je tak, by widzieć spory fragment własnego pojazdu, co jest kardynalnym błędem i tworzy ogromne, niebezpieczne martwe pole. Zamiast tego odchyl je na zewnątrz tak, aby bok auta ledwo znikał z pola widzenia. W ten sposób maksymalnie rozszerzysz perspektywę i zauważysz nadjeżdżające samochody znacznie wcześniej, unikając groźnych sytuacji. Drugi, niezwykle prosty, ale często ignorowany nawyk dotyczy Twojego bezpieczeństwa i żywotności układu hamulcowego, zwłaszcza po opadach deszczu lub przejeździe przez głęboką kałużę. Zawsze po takim incydencie na spokojnym odcinku drogi delikatnie naciśnij pedał hamulca, aby osuszyć tarcze i klocki. Ten drobny zabieg nie tylko przywraca pełną skuteczność działania hamulców, ale także zapobiega korozję i przedłuża ich użyteczność, zapewniając pewniejsze i bardziej kontrolowane zatrzymywanie pojazdu. A na koniec trzeci trik, który zaskoczył już niejednego kierowcę pod dystrybutorem. Czy zdarzało Ci się podjeżdżać pod stację benzynową i w panice zastanawiać się, po której stronie masz wlew paliwa? Koniec z tym. Wystarczy spojrzeć na deskę rozdzielczą, a dokładnie na wskaźnik poziomu paliwa. Obok ikonki pistoletu znajdziesz małą, dyskretną strzałkę, która bezbłędnie wskazuje, z której strony znajduje się klapka wlewu do Twojego samochodu. To mała rzecz, a potrafi zaoszczędzić sporo czasu i nerwów. Jeśli te kierownicze porady wydają Ci się pomocne i chcesz, aby więcej osób bezpiecznie i świadomie poruszało się po drogach, koniecznie zostaw łapkę w górę i naciśnij przycisk subskrypcji, by nie przegapić kolejnych motoryzacyjnych odkryć. Jeśli moje filmy Ci pomogły, to bardzo Cię proszę, zajrzyj na chwilę do mojego sklepu enimo.net. Znajdziesz tam praktyczne akcesoria i gadżety do Twojego auta, które są też fajnym pomysłem na prezent. Wystarczy wpisać w wyszukiwarkę enimo.net. To wszystko, dzięki i do usłyszenia.